I oczyszczony. To może tyle. Duchu Święty, proszę Cię o dar mądrości dla lepszego poznania Ciebie i Twoich doskonałości Bożych, o dar rozumu dla lepszego zrozumienia ducha tajemnicy wiary świętej, o dar umiejętności, abym w życiu kierował się zasadami tej wiary, o dar męstwa, aby żadna bojaźń ani względy ludzkie, ziemskie nie mogły mnie od Ciebie oderwać. O dar pobożności, abym zawsze służył Twojemu majestatowi z synowską miłością. O dar bojaźni Bożej, bym lękał się grzechu, który Ciebie, Boże, obraża. Amen. To modlitwa do Ducha Świętego, którą praktykował Karol Wojtyła jako mały chłopiec, już ministrant, bo tę modlitwę wręczył mu jego ojciec książęcki, wskazując, że to jest modlitwa, którą powinien odmawiać i prosić Boga. Bo mały Karol w mniemaniu ojca w niewłaściwy sposób jeszcze przeżywał Eucharystię, czy się do niej przygotowywał. Jako papież wspomina, że tę modlitwę nigdy nie opuszcza. Nawet jako papież codziennie ją też praktykuje i odmawia. Pozwólcie, drodzy w Chrystusie Panu, oto pewne świadectwo, zanim przejdziemy do naszego tematu. Za chwileczkę je odczytam. Jednakże zwróćmy uwagę, że Pan Bóg oczekuje od nas, abyśmy byli posłuszni Jego woli. Ta wola się też wyraża przez kogoś, kto jest nieudolny. Tacy faryzeusze, saduceusze, zwierzchnicy religijni, no byli liderami, to była elita. Ale niestety powiedział Pan Jezus, czynów ich nie naśladujcie. Czasami ktoś mówi, zraził się. Zraził się do kościoła przez kapłana, przez kogoś, nie wiem. Właśnie pamiętam, kiedy ja wzrastałem w wspólnocie bardzo małej i bardzo ważne jest budowanie tej swojej osobistej relacji do Boga, bo człowiek jest zawodny. Może upaść. Dotyka to przecież każdego z nas, bo wszyscy mówimy moja wielka wina. Więc starajmy się patrzeć głębiej na świat, na Kościół, nie tylko na instytucje, jakieś struktury, w cudzysłowie jakieś układy. Ten czynnik ludzki jest wszędzie zawarty, bo tak chciał Bóg. Ale Kościół jest święty, bo jest Chrystusowy, bo Chrystus jest głową. A ten Kościół jest ciągle podlega przemianie, tej reformie, czyli nawracaniu się. Jako my członki ciągle podlegamy procesowi oczyszczenia. Do tego nas zachęca też Chrystus w dzisiejszej Ewangelii. I Pan Bóg posługuje się każdym kapłanem.
do którego pójdę kapłana, który jest przez Kościół zaaprobowany i który jest tym legalnie sprawującym celebrację ofiary sakramenty, zawsze otrzymuje rozgrzeszenie. A nawet w sytuacji, jeżeli jest sytuacja nagła, nie ma księdza, a jest ktoś, jakiś mężczyzna, który był kapłanem, ale rzucił kapłaństwo, może człowieka rozgrzeszyć. I ten człowiek będzie rozgrzeszony. Ponieważ święcenia dają niezatarte znamię. Te dłonie namaszczone kapłańskie są do końca. Chociaż nie może on już wówczas sprawować sakramentów świętych z obiektywnych względów. Posłuchajmy tego świadectwa. Wróciłam do domu ze szkoły. Był wtedy jakiś ponury, smutny, zachlapany deszczem, błotny dzień. Dostałam dwójkę z matematyki, pewnie jeszcze inne okoliczności niepowodzenia, już ich nie pamiętam. Grunt, że wracałam do domu zmoknięta nie tylko od deszczu, ale od łez, bo urażona ambicja potęgowała wstyd i złość. Do mojego pokoju cicho wszedł mój tata. Wcale nie zapytał, co wydarzyło się w szkole, stanął twarzą do okna i zaczął opowiadać. Wiesz, kiedy pracowałem jako pilot doświadczalny w fabryce samolotów, najbardziej lubiłem latać w pochmurne deszczowe dni, tak jak dzisiaj. Bo widzisz, kiedy jest wstrętna pogoda, to człowiekowi wydaje się, może słońce przestało świecić, że już zawsze będzie brzydko, smutno i źle. A ja właśnie wtedy, gdy mi było ciężko i źle, brałem samolot, przebijałem się przez chmury, żeby polatać w blasku słońca, nacieszyć się nim, nabrać energii, potem mieć więcej sił, żeby wrócić na ziemię. A tutaj dalej padał deszcz, dalej były smutne kłopoty, problemy, niepowodzenia, słabości. Ale widzisz, miałem do nich inne podejście, bo wiedziałem, tam w górze zawsze świeci słońce. Trzeba o tym pamiętać, nawet w najbardziej ponurych chwilach. Tak, tato, odpowiedziałam z zaciekawieniem, ale przecież nie zawsze mogłeś wsiąść do samolotu i wystartować, na przykład gdy była burza lub zawierucha. To prawda, nigdy jeszcze jednak nie zdarzyło się, moja córko, żeby burza, wiesz, trwała wiecznie. Każda zawierucha w końcu się kończy, zatrzymuje, wiatr się uspokaja i wtedy można wylecieć.
Tak, tatusiu, no ale co wtedy zrobiłeś, kiedy byłeś chory i nie mogłeś zasiąść za sterem? Przecież czasami tak jest, że czegoś bardzo, bardzo pragniemy, ale nie możemy, nie mamy sił. Wtedy uśmiechnął się mój tato i powiedział tak: wtedy, moja panno, idzie się do kolegi, pilot. Prosi się go, ty słuchaj stary, popilotuj, ja jestem dzisiaj nie w formie. I wtedy właśnie możemy uczynić to, co jest niemożliwe. Nie martw się, gdy się chce, wtedy w każdej sytuacji można znaleźć rozwiązanie. Najważniejsze, żebyś pamiętała, że tam w górze zawsze świeci słońce, powtórzył. Tata nie powiedział wtedy mi nic więcej. Nie było kazania o moim antytalenciu do matematyki, ani o niczym innym. Nie było też żadnej religijnej interpretacji tej historii w moim życiu. Nigdy zresztą do niej nie wracaliśmy. Mimo to utkwiła mi ona głęboko w sercu i stała się dla mnie prawdziwym skarbem. Dopiero wiele lat później zrozumiałem, że tata przekazał mi świadomie, czy też nie, coś, co nazwałabym kluczem do modlitwy. Czyż nie jest tak, że to jest przebijanie się przez deszczowe chmury? Czy nie zdarza się każdemu jakieś większe miejsce czy mniejsze burze, podczas których nie jesteśmy zdolni stanąć przed Bogiem i które po prostu trzeba nam przeczekać? I czy nie bywa czasami tak, że zniechęceni jesteśmy, osłabieni, nie umiemy się modlić? Wtedy prosimy kogoś, módl się za mnie, proś, bo ja nie potrafię, a tak bardzo potrzebuję światła. Też to, co wspominam w jednej ze wspólnot, w której też posługiwałem, miałem też takie doświadczenie bardzo trudne. Ogromne strapienie, ból, zmaganie duchowe. Więc w kaplicy oddawałem te sprawy Panu Jezusowi, właśnie zalany łzami. Wszedł do kaplicy przełożony, widział, że się modlę, że jest ze mną coś nie tak. Kiedy skończył modlitwę, podszedł, dotknął mnie mego ramienia i powiedział: jestem z tobą. I wyszedł. To dało mi duże poczucie nadziei, bliskości, że są sprawy, które są trudne, przez które trzeba przejść, ale jest też i dar modlitwy, dar brata, który wspomaga. To jest bardzo ważne. Modlitwa ma ogromną moc wstawiennicza.
Modlitwa rodziców, naszych przodków też. Wiele powołań też. To jest owoc wielkiej modlitwy tych, którzy już nie żyją. Może naszych dziadków, pradziadków, nie wiemy. W każdym bądź razie modlitwa ma ona w sobie ogromną moc, ale trzeba pamiętać o tym, że kiedy przychodzą te chmury, kiedy jest ciemno, kiedy jest pustka, kiedy jesteśmy zniechęceni, znużeni, kiedy właśnie przychodzi pokusa ze wszystkiego wycofać się, bo to nie ma sensu, nic się nie zmienia w moim życiu. Wtedy człowiek nie wie, jak wiele Bóg chce mu dać. Święta Teresa, matka z Kalkuty, matka ubogich, tak wystosowała takie słowa do wszystkich, do każdego z nas, duchownych i świeckich. Zanim zaczniesz angażować się w apostolstwo, stań się człowiekiem modlitwy. Pamiętaj, że tak jak Chrystus jest jedno swoim Ojcem, ty masz trwać w jedności z Chrystusem. To, co robisz, jest o tyle prawdziwym apostolstwem, o ile pozwalasz Mu działać w tobie i przez ciebie, z całą Jego mocą, pragnieniem i miłością. Kochaj modlitwę. Módl się jak najczęściej w ciągu dnia i rób to ze wszystkich sił. W modlitwie najważniejsza jest wierność. I to jest najtrudniejsze. Czy to będzie na płaszczyźnie mnichów, zakonników, czy świeckich osób. Wierność. Nie chodzi też o ilość, długość. Czasami będzie tak, że duch będzie nas prowadził do dłuższej, medytacyjnej, bardzo wydłużonej modlitwy. Czasami ona jest krótka, ale jest właśnie jakimś urzeczeniem serca, uwielbieniem Boga, ale żeby ona była wpisana w naszą codzienność. Tak jak pożywamy chleb codzienny, tak powinniśmy pożywać ten duchowy. Czyli modlitwa nas kształtuje, że stajemy się drogocenni, skarbem, który jest tak wielki, że wtedy, kiedy człowiek widzi człowieka i męża modlitwy, czy to będzie kobieta, czy mężczyzna, to niejako skłania przed nim głowę, bo wyczuwa się w takim człowieku kogoś, tym kimś jest Bóg. I tutaj nie przyciąga człowieka zdjęcie w jakichś czasopismach, mody, kreacji, makijażu, tak jak patrzyliśmy na naszych kochanych rodziców. To było piękno ich, piękno oczu, piękno serca, dłonie spracowane.
Piękny człowiek to człowiek właśnie ten, który jest przeniknięty Bogiem. Bądź człowiekiem modlitwy, żebyśmy o tym nigdy nie zapomnieli, nie pomijali tego punktu. Apostolstwo zaczyna się tutaj, przy Chrystusie, z Chrystusem. I w moim domu, tam, kiedy ja dla Niego mam czas, kiedy modlę się, uwielbiam Go, On wtedy działa przeze mnie. Urzeka nas święty Jan Vianney. Zachwycamy się tym ascetycznym kapłanem, tym miłośnikiem konfesjonału. Spowiadały się tysiące ludzi u niego. Człowiekiem, który był też w szczególny sposób atakowany przez złego. Człowiek, który miał wiele problemów, kiedy dotarł do Ars, ale kiedy już odchodził z tego świata, to już tak wielu powróciło do Boga. Otóż ten człowiek kiedyś tak napisał, święty Jan, że skarb chrześcijaństwa, napisał, znajduje się w niebie, nie tutaj na ziemi. Nie znajdziemy go. Myśli nasze powinny dążyć do tego, co jest tym naszym skarbem, a więc do nieba. I zapisał, że człowiek jest powołany do dwóch wspaniałych rzeczy. Do miłości i do modlitwy. Kochać i modlić się to są najwspanialsze dzieła, jakie człowiek może czynić tutaj na ziemi. I dodaje, że modlitwa jest jak balsam, który koi rany, które zadaje ten świat. Koi rany modlitwa. Dalej też odnosi się, że modlitwa winna być jak woń kadzidła. To kadzidło używane w liturgii ma piękny zapach. Ja bardzo lubię ten zapach. Szczególnie kiedy są to stare monastyry, klasztory. Kiedy wracałem z posługi sióstr, spowiadałem też siostry w Nysie, do Bodzanowa i wtedy moja wspólnota była na adoracji, na modlitwie i to ten woń kadzidła się krużgankami, korytarzami roznosił aż do drzwi. Otworzyłem drzwi i w jaki sposób już sama ta woń przeniosła mnie takim oczywiście duchowo w ten wymiar. Jest Bóg, jest tu chwała Boża, tu się dokonuje służba Boża, tu się dokonuje uwielbienie Boga i uświęcenie człowieka. I znowu ten nasz święty tak napisał kiedyś, porównał człowieka, który się nie modli, do kreta. Kret. Tak wyraził się. Człowiek, który się nie modli, coraz bardziej zniża się ku ziemi, staje się podobny do kreta, który kopie sobie norę w ziemi, żeby się w niej schować. Człowiek, który się nie modli, zajmuje się wyłącznie sprawami tego świata. Cały jest nim pochłonięty. I to jest prawda.
To jest prawda, która dotyka każdego z nas. Kiedy odchodzimy ze wspólnoty z Bogiem, zanurza nas to, co jest służeniu temu światu. Umysł, serce, wszystko. I teraz to, co bardzo w jakiś sposób mnie urzekło i przemówiło. Gdyby mieszkańcy któregoś dnia przestali adorować Boga w niebie, niebo nie byłoby niebem. I gdyby nazwał to przestępcy czy potępieńcy w piekle, przez chwilę chociaż mogli wielbić Boga, piekło nie byłoby piekłem. A więc tam, gdzie nie ma modlitwy, tam, gdzie nie ma wielbienia Boga, tam rzeczywistość staje się piekłem. I nieraz mówimy piekło na ziemi. Człowiek człowiekowi zgotował ten los. Może to być w wymiarze rodzinnym, społecznym, narodowym, międzynarodowym. Człowiek człowiekowi zgotował ten los. Jakże wielka i doniosła jest modlitwa, kochani w Chrystusie Panu, siostry i bracia. Trzeba ją ciągle kochać, kochać ją coraz bardziej, coraz bardziej smakować tej słodyczy. Do modlitwy nikt nikogo nie nauczy teoretycznie. Modlitwa to musisz sam posmakować, abyś zobaczył, czym jest modlitwa. Modlitwa ma mieć ten wymiar myślny, werbalny, słowny, ma mieć ten wymiar też adoracyjny, urzeczenie serca, kontemplacja. No co to jest kontemplacja? To jest zanurzeniem w rzeczywistości tego, który jest. I ten dar wielu posiada. Wielu. To nie jest tylko dar, który otrzymują zakonnicy, mnisi. Kontemplacyjnych ludzi jest bardzo wielu. Które czasami człowiek patrząc na góry, las, na domy nawet, patrzy w innym wymiarze. Jest Bóg, ktoś to budował, uwielbia Boga, jest wdzięczny, potrafi się zachwycić Jego dziełem, które jest cudownym dziełem Stwórcy. Jezus nauczył modlitwy też swoich uczniów, bo powiedzieli: naucz nas, Panie, jak się modlić. Chcieli tak, jak On się modlić. Jezus wtedy, kiedy inni spali, wchodził na góry, często odosobnienia, tam rozmawiał z Ojcem. To ten sposób modlitwy i Chrystus, kiedy wracał, musiał tak urzec uczniów, że oni: naucz nas, Panie, modlić się. I tą modlitwą Ojcze Nasz modlimy się wszyscy, już od dziecka ją znamy. Ona jest najpiękniejszą modlitwą. Ona jest w swojej formie, można powiedzieć, doskonała. Dlatego, że tam jest wszystko zawarte, co chcemy i powinniśmy Bogu powiedzieć. Najpierw prosić o królestwo, uwielbić imię Boga, a potem prosić w tych innych sprawach, które dotyczą nas, wreszcie ostatecznie prosić, aby nas zachował od zła wszelkiego. Tam też prosimy o chleb powszedni, nie tylko ten materialny, ale ten chleb życia wiecznego. To też jest to wołanie, proście właśnie, a otrzymacie.
Dlatego też, jak dzieje apostolskie zapowiadają, wszyscy oni trwali jednomyślnie na modlitwie, wszyscy. Razem z Maryją, choćby jak oczekiwali na zesłanie Ducha Świętego, trwali jednomyślnie na modlitwie. Duch wstępuje tam, gdzie jest zjednoczenie. Maryja jednoczyła uczniów, apostołów. Na pewno zachęcała ich do trwania, do wyczekiwania. A kiedy zstąpił Duch Święty, to ta mała grupka zrewolucjonizowała cały świat. Rozpoczęło się tam od Palestyny, a my dzisiaj jesteśmy uczniami, uczennicami właśnie apostołów. Ich wiary, ich miłości, męczeństwa. Bardzo często też, kiedy byliśmy i słuchaliśmy wykładów bardzo bogatych w treść teologów, ojców Kościoła, gdyby, tak sobie pomyślałem, gdyby wykładowca tylko wyłożył coś tak, pięknie przygotował, ale patrząc na jego życie, nie widziałbym go w kaplicy, nie widziałbym go rozważającego mękę pańską, modlącego się. Nikt z nas by może się nie ostał w seminarium. No to nie wszystko. Bóg to nie jest tylko teoria. On zakłada poznawanie, poszukiwanie, ale przede wszystkim zakłada też osobistą więź, którą nie zastąpi nam nikt. To ja sam buduję tę więź. Drugi może mnie wspomóc i pomóc na tej drodze. I takie piękne porównanie też święta Małgorzata Alacoque pyta się mistrzyni, i w jaki sposób modlić się, jak mam się modlić? Wtedy ona powiedziała, wyobraź sobie, że jest płótno, żebyś ty była takim płótnem i żeby to płótno było czyste, niepomięte. O to musisz zadbać ty. I pozwól, żeby Bóg, Stwórca, to swoje arcydzieło wymalował, wypisał, wyciosał niejako, ukształtował w tobie to swoje podobieństwo, podobieństwo Boże w nas. Bo im więcej człowiek jest zjednoczony z Bogiem, tym większe jest podobieństwo do Boga. Więc kto z kim przystaje, takim się staje. Jeżeli przystajemy ze światem, świat ma swoje prawidła i wyciska to na naszych oczach, w głowie, w naszym sposobie mówienia, widzenia rzeczywistości. Jeżeli przystaję z Bogiem, to mój świat jest światem Ewangelii, światem perspektywy, którą Bóg mi dał i to pięknej perspektywy wieczności, o którą tutaj zabiegam. I pozwólcie, że na koniec też wrócę do świadectwa, które dano też o Ojcu Świętym Janie Pawle II. Dzisiaj też na pewno wielu z Was, posiadając media, korzystając z nich, No, doświadcza tego, że jednak ta osoba jest dyskredytowana, poniżana, odejmuje się jej piękno, jej godność, świętość. Już teraz może nie będę tego szukał, ale powiem z głowy. Otóż kiedy Karol Wojtyła jako młody mężczyzna pracował w Salwaju w zakładach, tam świadkowie to zeznawali, że kiedy była północ, o północy, Karol zostawiał to wszystko, co było, klękał i tam w tej hali modlił się. Mówi czasami ten kolega Karola, mówiłem, podchodziłem, słuchaj, już są skropliny gotowe, to on wtedy przerywał i dalej szedł do pracy. I w południe również. Robotnicy co robili? Dla jednych to był wielki szacunek, dla niego okazywali mu podziw, no a inni rzucali na niego pakułami, różnymi przedmiotami. Nie rozumiejąc, co to znaczy człowiek, który wielbi Boga. Nie zamyka Bożego działania tylko do wymiaru sakralnego świątyni. Bóg jest wszędzie, więc mogę Go uwielbić. Tym bardziej, że ta chwila nie przeszkadzała w niczym, niczego nie rujnowała. Chciejmy zatem patrzeć tak na naszego Ojca Świętego szerzej i głębiej. Ktoś, kto otarł się o świętość, kto był blisko świętego, to rozumie to. Czy to była Matka Teresa z Kalkuty, czy święty Jan Paweł II, ksiądz Jerzy Popiełuszko, ale też ocieramy się o świętość w naszych domach. Nie wszyscy będą wyniesieni do chwały ołtarzy z nas, ale wielu świętych tam już jest, naszych rodziców. Nikt nie pojmie, co to jest świętość. Nie zrozumie tego, bo to jest inny duch. Duch tego świata to jest duch hipokryzji, zakłamania, buntu i intryg. Jezus daje nam światło, daje nam jedność, daje nam pokój. Idźmy tą drogą. Drogą modlitwy dojdziemy na pewno do celu, bo takim sposobem doszło już wielu. Niech będzie pochwalony Chrystus.